Sprawny Miś to fantastyczna rywalizacja sportowa. Dzieci z klas od pierwszej do czwartej szkół podstawowych z największych miast województwa kujawsko-pomorskiego, a więc Bydgoszcz, Grudziądz, Inowrocław, Toruń i Włocławek. Finał rywalizacji w arenie Toruń. Fantastyczne zawody, wielkie napięcie, emocje sięgające zenitu, znakomici kibice i opiekunowie towarzyszący dzieciom. No i wynik już ostateczny taki, który pokazał, że wszystkie grupy dzieci są zwycięzcami, bo rywalizowali, bo pokazywali swoje zamiłowanie do sportu. Dlatego miasto Toruń z taką radością włącza się w popularyzację sportu dzieci, ale i także młodzieży. Toruń jest otwarty na wydarzenia takie jak Sprawny Miś organizowany przez Gazetę Pomorską w Bydgoszczy.